Czuję się świetnie, bo moje włosy świetnie wyglądają. A może jest odwrotnie?
Nowość firmy Wella, Vivality. Szampony z kompleksem proteinowym, który wzmacnia strukturę Twoich włosów, by miały więcej połysku i były pełne energii.
Wella. Włosy potrzebują eksperta.
Weź udział w promocji Smak Zwycięstwa. Z paczek Lay's, Lay's Max i Cheetos. Wyknij trzy słowa smak wraz z kodami kreskowymi i prześlij do nas. Możesz wygrać zegarek Casio G-Shock oraz wiele innych nagród. Poczuj smak zwycięstwa.
Czy zaryzykowałabyś pranie tej wełny w czymś takim? Nie sądzę. Popatrz, większość proszków zawiera enzymy, które mogą zniszczyć delikatne włókna. Używaj perły. Perła nie zawiera enzymów. Ma za to teraz więcej lanoliny, aby lepiej chronić włókna tkanin. A efekt? Czyste i bezpieczne. Tak delikatnie jak perła pierze tylko Perła.
Perła. Czystość i ochrona delikatnych tkanin.
Co o nich myślicie?
Musi być mocny i mnie chronić.
Ja pragnę, by sprawiał mi radość.
Dla mnie powinien być delikatny.
Durex. Wybierz swój typ. Teraz masz do niego lepszy dostęp. To znaczy do internetu. Ale nowe Siemens C trzydzieści pięć i przyda ci się także w innych sytuacjach. Czy myślisz o tym, co ja? Hmm. Nowy Siemens C trzydzieści pięć i.
Samodzielność mojego dziecka to dla mnie powód do dumy, ale nie mogę sobie pozwolić na żadne ryzyko. Dlatego używam Domestosa. Tylko Domestos czyści najskuteczniej, usuwając brud i zabijając zarazki. Inne produkty zabijają same bakterie. Tylko Domestos oprócz bakterii zabija też niebezpieczne wirusy i grzyby. Używam go codziennie, aby moje dziecko było naprawdę bezpieczne.
Mamo, już.
Tylko Domestos zabija wszelkie bakterie, wirusy i grzyby.
Kiedy twój oddech staje się niebezpiecznie gorący. A ponieważ to Winterfresh jest
Dużo, dużo chłodniej. Oddechu mroźna świeżość ma.
Fresh i nowy Winterfresh Polar Ice o unikalnym smaku. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.
Wierzysz, że tego nie zrobił? Jestem tego pewna. Wspaniale.
Zorganizować wernisaż fotografii Oli.
Nie zamierzam ładować pieniędzy w niewydarzone artystki.
Łukasz, jak oboje wiemy, jest kłamcą.
Chcesz powiedzieć, że mój syn jest mordercą?
To ja jej powiedziałem, jak odłączyć respirator.
Chcę cię prosić, abyś wstawił się za moim synem.
Policja to wyjaśni.
Byłem przesłuchiwany, to wystarczy. Pani zrobiła wszystko, co możliwe.
Dokładnie tyle.
Ława przysięgłych uznała panią winną nieumyślnego zabójstwa.
Młoda dziewczyna trafia do więzienia, gdzie zostaje bestialsko zamordowana.
Jeśli chodzi o nas, to koniec dochodzenia. Koniec? Przecież w ogóle nie było dochodzenia.
Jej starsza siostra postanawia się zemścić.
Jesteś skończona, Bambi.
Nie wie jednak, że morderczyni jest osłaniana przez władze więzienia.
Kay rządzi tym więzieniem. Jeśli ją stąd usuniemy, zapanuje chaos. Proszę zaprowadzić porządek.
Thriller Vendetta. Dzisiaj o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć.